Genoa wystawiona na sprzedaż. United i City będą walczyć o piłkarza Juventusu. Pep Guardiola zarobił najwięcej. Wiadomo, co z menadżerem Ajaxu. To już oficjalnie potwierdzone. Najstarszy włoski klub, założony w 1893 roku, został wystawiony na sprzedaż. Genoa będzie mieć nowego właściciela. Od 2003 roku funkcję prezesa klubu z Ligurii pełnił Enrico Preziosi, właściciel największej we Włoszech firmy produkującej zabawki dla dzieci. Po 16 latach postanowił oddać Genoę w inne ręce. Chcemy poinformować, że grupa Assietta będzie współuczestniczyć w akcji sprzedaży jako doradcy finansowi i profesjonaliści, którzy zajmą się przebiegiem całej transakcji, poinformowano na stronie internetowej. Działamy już od dłuższego czasu, jednak w końcu nadszedł moment, żeby poinformować o tym publicznie, powiedział Preziosi. Fani Genoy już od dawna chcieli, by Preziosi zrezygnował i klub przejął nowy właściciel. Kibice organizowali protesty przeciwko rządom włoskiego biznesmena, które nazywali nieudolnymi. Według włoskiej prasy klub i grupa Assietta znalazła już kilku chętnych na zakup Genoi. Dodajmy, że w tym sezonie napastnikiem drużyny z Ligurii był Krzysztof Piątek, który jesienią strzelił w jej barwach aż 19 bramek. W styczniu Polak trafił do AC Milanu za 35 milionów euro. Choć Pep Guardiola czeka już 8 lat na triumf w Lidze Mistrzów, w krajowych rozgrywkach prowadzone przez niego drużyny nie mają sobie równych. W obecnym sezonie Hiszpan doprowadził do Mistrzostwa Anglii Manchester City. Dzięki temu został wybrany przez Premier League najlepszym menadżerem sezonu. Hiszpan jest również liderem w klasyfikacji najlepiej opłacanych szkoleniowców w czołowej lidze świata. Według informacji Mirror, Guardiola może liczyć aż na 15 milionów funtów rocznie. Pozycja szkoleniowca jest bezapelacyjna, ponieważ drugi w zestawieniu Mauricio Pochettino w Tottenhamie zarabia w ciągu jednego sezonu 8,5 miliona euro. Trzeci na liście angielskiego dziennika jest Jurgen Klopp, ex aequo z trenerem Manchester United. Menadżer Liverpoolu otrzymuje 7,5 miliona na sezon, tyle samo co Ole Gunnar Solskjaer. Z kolei najniższy kontrakt w Premier League miał w ubiegłym sezonie Jan Siewert, menadżer Huddersfield Town. Roczna umowa gwarantuje Niemcowi 264 tysiące funtów. Joao Cancelo ma za sobą bardzo udany sezon w barwach Juventusu Turyn. Jego dobra postawa nie pozostała niezauważona i Portugalczyk wzbudza spore zainteresowanie na rynku transferowym. Niedawno pojawiły się spekulacje, że znajduje się on na liście życzeń Manchesteru United. To jednak nie jedyny klub z Anglii, który zamierza walczyć o Joao Cancelo. Włoskie media informują, że 24-letniego obrońcę w swoim składzie chciałby mieć również Manchester City. Pep Guardiola zdobył z tym klubem Mistrzostwo Anglii, ale w przyszłym sezonie zamierza w końcu z powodzeniem powalczyć w Lidze Mistrzów i chciałby przeznaczyć dużo pieniędzy na wzmocnienia. Według doniesień zagranicznych mediów, Czerwone Diabły oferują za Cancelo 50 milionów euro. Manchester City nieznacznie chce przebić tę kwotę, Juventus oczekuje jednak 60 milionów euro.
Joao Cancelo do Juventusu trafił latem zeszłego roku z Walencji. Jest ważnym punktem mistrzów Włoch, ale jak najbardziej do zastąpienia. W przypadku satysfakcjonującej oferty Włosi nie oprą się pokusie zysku na portugalskim obrońcy. Cancelo w tym sezonie łącznie rozegrał 33 mecze. Zdobył jedną bramkę oraz zaliczył 8 asyst. Kibice Bayernu Monachium wciąż nie mogą być pewni, czy Niko Kovac pozostanie trenerem mistrza Niemiec w kolejnym sezonie. Dyrektor sportowy klubu Hasan Salihamidzic wyznał wprawdzie, że Chorwat ma jego poparcie, ale nie był w stanie zapewnić, że zostanie na stanowisku. Według niemieckich mediów faworytem do objęcia jego funkcji był Eric ten Hag. Holender zebrał ogromne pochwały za pracę w Ajaxie Amsterdam, który doprowadził w tym sezonie do półfinału Ligi Mistrzów i jest o krok od wywalczenia mistrzostwa kraju. Na dodatek ten Hag świetnie zna realia klubu, ponieważ pracował już w nim jako asystent Josepa Guardioli. Holender wydawał się więc idealnym kandydatem do roli pierwszego szkoleniowca. Na zatrudnienie 49-latka władze Bawarczyków będą jednak musieli poczekać, przekonuje Sport Bild. Otóż według dziennikarzy ten Hag podjął właśnie decyzję o pozostaniu w Ajaxie co najmniej na jeden sezon. Bayern ma więc bardzo duży problem, ponieważ na rynku brakuje wysokiej klasy trenerów. W środę pojawiła się plotka, że wysokie notowania w Monachium ma Ralf Rangnick, obecnie pracujący w RB Lipsk. Po zakończeniu sezonu zespół przejmie jednak Julian Nagelsmann. To już wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz zasubskrybowaniu kanału.